Już? Tatiana?
Przepraszam, bo nie teraz masakra. Nie patrzę się na ciebie, no.
Już?
Kurde, słuchajcie.
<laughs>
Masakra. Bo ja tak mam właśnie jak...
Będzie making of, będzie. <laughs>
Ale po co zaczynałeś mówić o wieś?
Tatiana, wiesz, że jesteś gwiazdą, która chyba najbardziej strzeże swojej prywatności. Nie opowiadasz mediom o swoim życiu osobistym. Nie dementujesz też żadnych plotek, które pojawiają się na twój temat. Dlaczego?
A po co?
Zrezygnowałaś z prowadzenia programu Gwiazdy tańczą na lodzie, żeby skupić się na muzyce, na nowej płycie?
Mhm. Tak, to jest prawda, chociaż a propos plotek, to ja się dowiedziałam, że mnie wyrzucili z telewizji. <laughs>
Ja wiedziałem, że ty będziesz moje pytania wyprzedzać.
A co teraz?
<laughs> Nie, nie, nie.
Na co odpowiedziałam, powiedz?
Oj, chodzi mi teraz o konflikt Dody z Justyną Steczkowską.
Aha.
Ty wiesz, że jedną z przyczyn tego konfliktu było to, że Doda tęskniła za starą prowadzącą. Starą, przepraszam. <laughs> Za poprzednią.
Do widzenia. Żegnam.
<laughs> Musimy to powtórzyć, nie.
Nie. <laughs> Dobrze, ale to jest okej. Ja się nie gniewam.
<laughs> Nie, ale to zabrzmiało strasznie, przepraszam.
Starsza od węgla.
<laughs>
Proszę pani. W związku z czym ja nie wiedziałam, że to nie będzie nic strasznego, że ja nagle zostanę sama, że będę musiała szukać menadżera. Rki. Tutaj siedzi ona, oto tu. Nie pokazujcie, bo się będzie denerwowała. <laughs> Nie lubi być. <laughs> Nie lubi być w światłach reflektorów. Ale spotkałam właśnie Julitę Janicką, z którą wcześniej się gdzieś tam mijałyśmy, ocierałyśmy się w różnych korytarzach. No i ja zadzwoniłam, powiedziałam: Julita, co ty na to? <laughs> A ona mówi: no dobrze. Bo cały czas gram. Mam świetny zespół. Mówię teraz już o muzykach z Łodzi, których pozdrawiam. Jeżeli nie obejrzą, to ja im powiem, gdzie mają wejść i co obejrzeć. <laughs> Świetnych muzyków, którzy grali w składach jazzowych i w zespołach dużych. Świetnego basistę, którego pozdrawiam. Ja nie będę wam mówiła o ich nazwiskach, a powiem dlaczego, bo chcę, żebyście przychodzili na koncerty, chcę, żebyście zobaczyli, właściwie usłyszeli ich kunszt. Mam świetnego klawiszowca, świetnego perkusistę, pierwszy perkusista, który tańczy. Michał, krzyknij, że tańczy nasz perkusista. Tańczy, tak. <laughs> Żeby nie było żadnych tutaj plotek. Michał to jest road manager. <laughs>
A jaka będzie ta płyta? Czy to będzie kontynuacja tego, co zaczęłaś przy On My Own, twoim pierwszym solowym albumie? Czy będzie to jednak coś innego?
Będzie album folkowy z elementami muzyki klasycznej. <laughs> Ten pierwszy utwór, a już wyprzedzam pytanie, tak? <laughs> To nie, to nie zadawaj pytań.
Ja ci tego spełnienia twoich marzeń i planów serdecznie życzę. Mam nadzieję, że się uda.
Za to mogę dziękować, prawda? Czy się nie dziękuję za życzenia?
Za życzenia? Chyba tak.
To dziękuję bardzo za życzenia ci bardzo serdecznie.
Nie ma za co. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.